Oh, really?
Emanuel Ngumbi, mając niecałe czterdzieści lat, całkiem słusznie był zadowolony ze swojego życia. Kilka lat temu udało mu się zdobyć pracę w lokalnym ośrodku zdrowia około dwudziestotysięcznego miasta Wum. dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku obudził się wczesnym rankiem, ponieważ miał coś do załatwienia w oddalonej o około dwadzieścia pięć kilometrów wiosce Nyos. Zjadł lekkie śniadanie, wskoczył na swój wysłużony rower i już chwilę później sunął ubitą drogą prowadzącą na wschód od miasteczka. Był to piękny letni piątkowy poranek. Było na tyle wcześnie, że słońce jeszcze nie zaczęło uprzykrzać mu jazdy. Chłodzący go wiatr sprawiał, że podróż była na tyle przyjemna, że odpłynął myślami w plany na nadchodzący weekend. Jednak po pokonaniu większości trasy i dotarciu w okolice małej wioski Cza, nagle poczuł, że kręci mu się w głowie i przystanął. Ocknął się na poboczu, spojrzał na zegarek, ósma trzydzieści pięć. Musiał przysnąć na pół godziny. Wydawało mu się to dziwne, ale uznał, że być może narzucił sobie zbyt duże tempo, co w połączeniu z krótkim snem i lekkim śniadaniem sprawiło, że gdy zatrzymał się odsapnąć, niespodziewanie zmorzył go sen. Ruszył w dalszą drogę. Wiedział, że jest już niedaleko Nyos. Nie zdążył jednak przejechać wiele, gdy dostrzegł leżącą przy drodze małą antylopę. Ponownie zsiadł z roweru, aby się jej przyjrzeć, bo wyglądała prawie jak żywa. Musiała zginąć całkiem niedawno. Z zaskoczeniem jednak odkrył, że nie ma na niej żadnego śladu, ani drapieżnika, ani potrącenia przez samochód. Szkoda by miało zmarnować się tyle dobrego mięsa, pomyślał sobie, po czym dźwignął ją na barki i umocował na tyle swojego roweru. Przywiązał ją dobrze i ponownie ruszył w dalszą drogę. Jednak już zaraz po tym dostrzegł na drodze dwa martwe szczury, kawałek dalej martwego psa. Zdumiony zaczął się zastanawiać, co mogło spowodować śmierć wszystkich tych zwierząt. Czy to mógł być piorun? Nieraz słyszał w swoim życiu o takich sytuacjach, ale nigdy nie widział czegoś takiego na własne oczy. Niedługo później zobaczył w oddali pierwsze chatki wioski Nyos. Jedyne, co miał teraz w głowie, to zapytać się mieszkańców, czy wiedzą coś o tym, co mogło spowodować taką nagłą śmierć tych zwierząt. Ranek nie był już tak wczesny, jednak nie dostrzegł nikogo na zewnątrz. Podjechawszy bliżej, wszedł do jednej z chat i zamarł z przerażenia. Wszyscy domownicy leżeli martwi na podłodze. Trzęsąc się ze strachu, pobiegł do następnej chaty, ale tam także znalazł tylko martwe ciała jej mieszkańców, bez jakichkolwiek oznak walki, obrażeń czy śladów krwi. Przeszło mu przez myśl, czy to nie jest jakiś koszmarny sen, a on nadal nie śpi na poboczu drogi. Otrząsnął się jednak natychmiast, gdy napływ adrenaliny zmusił go do podjęcia działania. Zrzucił martwą antylopę z roweru i popędził z powrotem do miasteczka Wum.
Joseph Nkwain, trzydziestolatek mieszkający w wiosce Nyos, obudził się wczesnym rankiem w piątek, gdy usłyszał głos swojej małej córeczki z sąsiedniego pokoju. Nie był to jednak dźwięk, jaki kiedykolwiek słyszał z jej ust. Brzmiało to bardziej jak stłumione charczenie. Natychmiast rzucił się do drzwi, przerażony, że jego córka jest w niebezpieczeństwie. Próbując krzyknąć jej imię, przeżył kolejny szok. Nie był w stanie wydać z siebie żadnego dźwięku. Słowa po prostu nie wychodziły z jego ust. Dobiegł do łóżka swojej córki, zdążył tylko spojrzeć na nią śpiącą i poczuł się tak słabo, że upadł obok niej i także zasnął. Gdy się obudził, było już późne popołudnie. Odwrócił głowę w stronę swojej córki i ze zgrozą stwierdził, że leży dokładnie w tej samej pozycji, w której była, gdy ją widział rano. Jego córka nie żyła. Samuel był zrozpaczony, uklęknął przy jej ciele i szlochał rzewnie, zatracając zupełnie poczucie czasu. Nagle z tego rozpaczliwego transu wyrwało go pukanie do drzwi. Kto to może być? Czyżby reszta jego rodziny, która nocowała w miasteczku, wróciła wcześniej? Z zawahaniem otworzył drzwi frontowe, a jego oczom ukazał się blady jak ściana syn sąsiada. Ze wzrokiem skupionym w podłogę i głosem pozbawionym emocji oznajmił mu, że cała jego rodzina nie żyje. Samuelowi aż się zakręciło w głowie. Nie mógł pojąć tego, co się wokół niego dzieje. Jednak natychmiast jego myśli wróciły ku jego rodzinie. Czy są bezpieczni? Czy im także mogło się coś stać? Bez większego namysłu rzucił się biegiem w stronę swojego motoru. Wsiadł na niego i w myślach zaczął prosić opatrzność, by regularnie sprawiający problemy silnik tym razem go nie zawiódł i odpalił. Przekręcił kluczyk, silnik zakaszlał raz, drugi i zaskoczył. Samuel odetchnąwszy obejrzał się jeszcze w stronę młodego sąsiada. Nie mógł go tutaj zostawić. Krzyknął więc, by wsiadł na tylne siedzenie i ruszyli razem w stronę miasteczka Wum. Gdy na miejsce dotarły służby ratownicze, wyszła na jaw prawdziwa skala tragedii. W wiosce Nyos i dwóch okolicznych mniejszych wioskach Cza i Subum tego piątkowego poranka życie straciło ponad tysiąc siedemset osób. Władze w Kamerunie uruchomiły śledztwo mające wyjaśnić przyczyny katastrofy. Lokalni naukowcy wraz z zespołami z Europy oraz Ameryki Północnej musieli podejść do zagadnienia niczym detektywi próbujący rozwikłać zagadkę tajemniczego morderstwa. Zanim jednak zdążyli zabrać się do pracy, wśród lokalnej populacji pojawiło się wiele teorii co do tego, co spowodowało tajemnicze zgony. Jedni twierdzili, że to zemsta z zaświatów niedawno zmarłego lidera wioski, za to, że nie oddano mu należytego szacunku. Inni z kolei, że to izraelskie służby specjalne przeprowadzały testy jakiejś nowej broni masowego rażenia. Jedna z teorii nawiązywała do lokalnej legendy, która mówiła, że wiele lat temu z wody okolicznego jeziora, która zabarwiła się na czerwono, wyszły duchy i wymordowały całą wioskę. Choć trudno było naukowcom traktować takie historie poważnie, to nie mógł uciec ich uwadze fakt, że w dzień tragedii woda okolicznego jeziora Nyos także zabarwiła się na czerwony kolor.
Punktem wyjścia do rozwiązania zagadki było poznanie przyczyn śmierci, jednak to okazało się nie tak proste, jakby mogło się wydawać. Pierwszym podejrzeniem było zatrucie jakimś toksycznym gazem, jednak tragedia dosięgła miejscowości oddalone od siebie o ponad dwadzieścia kilometrów, więc ilość gazów potrzebna do osiągnięcia takiej skali wydawała się niewyobrażalna. Kolejny problem stanowiło dopasowanie obrażeń zmarłych i ocalałych do efektów działania jakiegoś gazu, czy to występującego naturalnie, czy stworzonego przez człowieka. Podobnie jak u wielu ofiar śmiertelnych, u jednej piątej spośród ponad ośmiuset hospitalizowanych ocalałych stwierdzono silne rumienie i inne zmiany skórne przypominające oparzenia. To wskazywało na jakiś rodzaj drażniącego kwasowego gazu. Jednak to rodziło pytanie, dlaczego takich symptomów nie zaobserwowano u wszystkich lub choćby większości. Kolejna kwestia to brak podrażnień oczu czy dróg oddechowych, zarówno u ofiar, jak i ocalałych, które musiałyby się pojawić przy kontakcie z toksycznymi gazami. Mimo niedowierzania lokalnym legendom, uwaga naukowców skupiła się w końcu na okrytym złą sławą jeziorze. Nyos to głębokie na ponad dwieście metrów jezioro usytuowane na zboczu nieaktywnego wulkanu. Początkowo naukowcy podejrzewali właśnie jakąś formę erupcji wulkanu. Wskazywały na to zeznania ocalałych mówiące o tym, że wieczorem poprzedniego dnia czuli siarkowy zapach jakby zgniłych jajek albo prochu oraz słyszeli głośne grzmienie dochodzące ze strony jeziora. Jednak teoria erupcji szybko upadła, gdy okazało się, że nie ma po niej żadnych śladów. Ponadto próbki wody pobrane z dna jeziora nie miały ani podwyższonej temperatury, ani podwyższonej zawartości siarki czy chloru. Naukowcy byli w kropce. Z pomocą jednak miał przyjść amerykański naukowiec badający podobny incydent, który miał miejsce dwa lata wcześniej. Jego odkrycie miało sprawić, że z biegiem czasu coraz więcej badaczy zaczynało wierzyć, że w głębinach jeziora faktycznie ukrywa się coś, co zabijało ludzi już wcześniej, zabiło ludzi ponownie i będzie zabijać dalej, jeśli nie zostanie powstrzymane. Północno-zachodni Kamerun, dwa lata i sześć dni wcześniej. Samuel Sali jak co dzień podróżował do okolicznego miasteczka do pracy. Miał to szczęście, że jego pracodawca zapewniał transport większej grupie pracowników. Dwunastka ich jechała na pace samochodu ciężarowego, większość z nich próbując złapać jeszcze odrobinę snu przed ciężkim dniem. Nagle z drzemki wybudził go krzyk. Gdy wyjrzał na drogę, zobaczył mijanego przez nich mężczyznę, który zdawał się być bardzo roztrzęsiony. Biegnąc w przeciwnym kierunku zdążył tylko krzyknąć do nich: „Nie jedźcie tam! Wszyscy zginiecie!" Kierowca jednak nie zamierzał zmieniać planów i jechał dalej. Niedługo później jednak nagle zatrzymał się. Pracownicy podróżujący z tyłu, już wcześniej zaintrygowani, zaczęli krzyczeć do kierowcy, dopytując, co się stało.
co zobaczył. Ten odparł tylko, że nic się nie stało, po prostu silnik zgasł i nie chce odpalić ponownie, więc wyjdzie zajrzeć pod maskę. Gdy tylko wyszedł z kabiny, upadł na ziemię i przestał się odzywać. Zobaczywszy to, pracownicy zaczęli zeskakiwać z paki jeden za drugim, by mu pomóc. Jednak podobnie jak on, także zaczęli upadać na ziemię, jakby zabijał ich jakiś niewidzialny morderca. Samuel był tak przerażony, że skulił się w rogu i z obawy przed śmiercią nie ruszał się przez następne parę godzin, gdy wraz z innym pracownikiem, który nie opuścił ciężarówki, zostali odnalezieni i uratowani. Ostatecznie władze odkryły, że w okolicy tego samego dnia tajemniczą śmierć poniosło trzydziestu czterech ludzi. Rząd Stanów Zjednoczonych, który podejrzewał testy jakiejś broni biologicznej lub chemicznej, wysłał do Kamerunu profesora Haraldura Sigurdssona, który miał zbadać przyczyny tej tragedii. W pewnym momencie stanął on przed podobnym dylematem co naukowcy badający tragedię, która miała miejsce dwa lata później, jakieś sto kilometrów dalej. Jedynym sensownym wytłumaczeniem wydawała się erupcja wulkanu, lecz dowody nie tylko nie potwierdzały tej teorii, a wręcz ją wykluczały. W końcu w jego badaniach nastąpił przełom, gdy już po powrocie do Stanów Zjednoczonych badał próbki wody pobrane z dna jeziora. Postanowił on przyjrzeć się pochodzeniu dwutlenku węgla w niej zawartego. Ku jego zdziwieniu nie był on pochodzenia wulkanicznego, a pochodził z głębokich czeluści ziemi, z których musiał przedostawać się do wody poprzez drobne szczeliny na dnie jeziora. To doprowadziło go do postawienia teorii na tyle nowatorskiej, że wielu naukowców początkowo nie mogło jej zaakceptować. Jednak po przeprowadzeniu dodatkowych badań jego teoria okazała się słuszna. Oto dlaczego jezioro Nyos zaczęło obrastać legendami na długo zanim ludzie posiedli odpowiednią wiedzę, by rozwikłać zagadkę w nim drzemiącą. Ulatniający się z dna jeziora dwutlenek węgla z powodu olbrzymiego ciśnienia wody na głębokości dwustu metrów nie był w stanie się przedostać do wyższych partii wód, a następnie ulotnić do atmosfery. Zamiast tego kumulował się przy dnie jeziora, gdzie z biegiem czasu woda stawała się coraz bardziej nim nasycona. Według szacunków litr wody w dolnych partiach jeziora zawierał od jednego do pięciu litrów dwutlenku węgla. Olbrzymia ulewa, która przeszła nad jeziorem, a następnie silny wiatr sprawił, że duża część z tych opadów przedostała się na jedną stronę jeziora. Następnie, będąc gęstszą od ciepłej wody na powierzchni, zaczęła opadać na dno, powodując przemieszanie się wody w dolnych partiach jeziora, a następnie jej dekompresję. Najprawdopodobniej w ten sposób rozpuszczony w wodzie C O dwa zaczął wydostawać się z mieszaniny i bąbelkować w górę, powodując jeszcze większą dekompresję i jeszcze szybsze i gwałtowniejsze wynurzanie się dwutlenku węgla na powierzchnię. Obrazowo można to porównać do otwarcia wstrząśniętej butelki napoju gazowanego.
Wydostawanie się gazu z jeziora było tak gwałtowne, że mieszkańcy słyszeli je jako głośne grzmienie. Chwilę potem olbrzymie ilości dwutlenku węgla, który jest cięższy od powietrza, zaczęły spływać z umiejscowionego na zboczu wulkanu jeziora na położone niżej okoliczne obszary, wypychając i zastępując powietrze. Choć sam będąc bezwonny, dwutlenek węgla w dużych koncentracjach może powodować u ludzi złudzenie zapachu przypominającego siarkę. Jednak w wielu przypadkach niczego nie spodziewający się mieszkańcy tracili przytomność, nie zdążywszy nawet zauważyć, że brakuje im tlenu. Dwa lata wcześniej ciężarówka wioząca pracowników zatrzymała się, ponieważ silnik zgasł, nie mając wystarczająco tlenu do pracy. Chmura dwutlenku węgla była jednak na tyle niska, że pracownikom, którzy pozostali na pace ciężarówki, udało się przeżyć. Najbardziej nieuchwytny jest sposób powstawania zmian skórnych u niektórych ofiar i ocalałych. Nigdy wcześniej nie stwierdzono takich objawów wywołanych przez dwutlenek węgla. Jednak nigdy wcześniej też nie badano tak wielkiej liczby osób poddanych tak dużym stężeniom tego gazu. Naukowcy podejrzewają, że może mieć to związek z rozszerzaniem się naczyń krwionośnych w skórze. Natomiast zabarwienie się powierzchni jeziora na czerwono było spowodowane utlenianiem się żelaza, w które bogata była woda z dna, która przedostała się na wierzch. Tragedie przy jeziorach Monoun i Nyos doprowadziły do odkrycia nieznanego wcześniej zjawiska klęski żywiołowej, która została nazwana erupcją limniczną lub odwróceniem się jeziora. Po tych odkryciach władze Kamerunu zaczęły opracowywać system odprowadzania dwutlenku węgla z dna obu jezior. Metoda okazała się stosunkowo prosta. Zamontowano rury, których jeden koniec prowadził w pobliże dna jeziora, a drugi unosił się na powierzchni na pływających tratwach. Po uruchomieniu pomp i wyciągnięciu nasyconej dwutlenkiem węgla wody z dna na powierzchnię, można było wyłączyć pompę i proces stał się samowystarczalny dzięki różnicy ciśnień. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zamontowano dwie pierwsze rury na jeziorze Monoun, a w dwa tysiące pierwszym na jeziorze Nyos, co zaowocowało fontanną wody tryskającą na czterdzieści sześć metrów nad powierzchnią. Pozbycie się niebezpiecznego nasycenia dwutlenkiem węgla wody odnotowano w dwa tysiące dziewiątym w jeziorze Monoun i w dwa tysiące dziewiętnastym w jeziorze Nyos. W dwa tysiące czternastym roku grupa hiszpańskich naukowców udowodniła, że w odpowiednio kwaśnych jeziorach duże ilości dwutlenku węgla mogą być wytwarzane poprzez interakcję kwasowej wody ze skalnymi ścianami jeziora. Trzy lata później zaczęły się pierwsze w Europie prace nad odprowadzeniem nadmiaru gazów z dna jeziora Guadiana w Hiszpanii. Środki prewencyjne zostały podjęte mimo dużo mniejszego zagrożenia niż w przypadku wspomnianych jezior w Kamerunie. Aby zaistniało ryzyko niebezpiecznego dla ludzi odwrócenia się jeziora, musi być ono wystarczająco głębokie, być meromiktyczne, co oznacza, że poszczególne warstwy jego wód nie mieszają się ze sobą, oraz mieć stałe, silne źródło dwutlenku węgla w pobliżu swego dna.